Dzień dobry Państwu. Zbliża się koniec roku. Niedługo powitamy nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jaki on będzie? Z takim pytaniem zwracamy się do prezydenta Oświęcimia, pana Janusza Kwieruta, który jest dzisiaj gościem moim i Państwa. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezydencie, czy czuje pan już święta?
Myślę, jak każdy z nas, jest już grudzień, jesteśmy podczas, e, po okresie, gdzie odwiedził nas Mikołaj, mieliśmy wydarzenie na rynku, zapalenie choinki. Myślę, że ten czas adwentowy też ma swój taki wymiar religijny, ale też w przestrzeni miasta widać coraz więcej ozdób, coraz więcej świateł, więc myślę, że każdy z nas czuje ten czas świąt, czas rodzinny, który nadchodzi.
Panie prezydencie, to bardzo pracowity okres, ponieważ na uchwalenie czeka budżet miasta na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Niedługo zajmą się nim radni. Jaki to będzie budżet, co zawiera, czego można się po nim spodziewać?
Powiedziałbym tak, że to jest to budżet na miarę naszych możliwości. Wszyscy wiemy, w jakim czasach żyjemy, że one są bardzo też trudne pod względem gospodarczym, bardzo niepewne. Jesteśmy w trakcie też zmian przecież tych rządów w Polsce. Ten okres miniony poprzedniego rządu no, był cechowany jednak takim dużym ograniczeniem pola manewru, jeżeli chodzi o samorząd. Dotyczyło to głównie finansów. Ja dam taki przykład, że w ciągu trzech lat wpływy te, które zostały nam tutaj określone przez rząd, one zostały praktycznie na tym samym poziomie. Wpływy z P I T u w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym są takie same były jak w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Więc pokazuje to, że te możliwości finansowe miasta też są ograniczone. Ale oczywiście próbujemy sobie jakoś radzić przez te okresy też różnego rodzaju kryzysów, czy ten pandemiczny, czy ten związany z okresem, czy sytuacją wojny na Ukrainie, czy też tym kryzysem gospodarczym, więc tutaj wiele wyzwań staraliśmy się realizować i realizujemy. On oczywiście zabezpiecza z jednej strony dobre funkcjonowanie miasta, ale z drugiej strony ten budżet na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok też zabezpiecza rozwój miasta Oświęcim.
Ile pieniędzy zostało zaplanowanych w budżecie na wydatki?
To jest dość spora kwota, bo to jest prawie dwieście siedemdziesiąt cztery miliony, ale warto tutaj właśnie podkreślić, na co tak naprawdę wydawane te są te ogromne pieniądze. To przede wszystkim oświata. To prawie przeszło siedemdziesiąt milionów złotych, które wydajemy na oświatę, czyli na funkcjonowanie szkół, przedszkoli. Druga pozycja to są koszty związane z szeroko rozumianym transportem. Myślimy tutaj o transporcie zbiorowym, też o komunikacji zbiorowej, ale głównie też utrzymanie ulic, czystości, porządku. To jest kwota przeszło pięćdziesiąt milionów złotych, ale oczywiście to są też i zadania związane z pomocą społeczną. To są zadania związane z gospodarką komunalną, i z ochroną środowiska. To są zadania związane z utrzymaniem instytucji kultury. Przecież w Oświęcimiu działają trzy prężne instytucje kultury, jakim jest właśnie Miejska Biblioteka, w której jesteśmy, ale też i Oświęcimskie Centrum Kultury czy Muzeum Zamek. I oczywiście wiele innych zadań, które realizujemy, choćby na przykład finansowanie oświęcimskiego hokeja, na które zabezpieczyliśmy w roku przyszłym półtora miliona złotych właśnie na dofinansowanie oświęcimskiego sportu, który ma przeznaczyć te środki na dofinansowanie utrzymania oświęcimskiego hokeja. Więc realizujemy wiele różnych obszarów, staramy się prowadzić to w sposób zrównoważony, tak żeby tutaj każda dziedzina, każdy obszar był zabezpieczony, w miarę oczywiście możliwości, bo pewnikiem zawsze nasze ambicje są większe i, i chcielibyśmy realizować je w większym zakresie, ale jesteśmy, tak jak już wcześniej powiedziałem, ograniczeni też możliwościami finansowymi, tymi zasadami, które są nam narzucane z góry, ale uważam, że Oświęcim przez te ostatnie lata zmienił się dość zasadniczo. I to wspólne działania i miasta, i mieszkańców, i różnego rodzaju instytucji, i publicznych, i prywatnych. I to jest wspólny sukces. Tworzymy warunki do rozwoju miasta. Te wydatki, które są zabezpieczone w budżecie, zabezpieczają prawidłowe funkcjonowanie w roku przyszłym, jak i też ten dynamiczny rozwój miasta w następnych latach i w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym.
A co jeśli chodzi o inwestycje, jak pod tym względem będzie wyglądał przyszłoroczny budżet?
Prowadzimy tutaj dużą inwestycję związaną z zagospodarowaniem terenu bulwarów. To tam często o tym mówimy, podkreślamy, że to są dwa aspekty. Jeden to jest związany z stworzeniem nowych miejsc parkingowych, to jest około stu pięćdziesięciu nowych miejsc parkingowych w przestrzeni Starego Miasta, ale z drugiej strony to jest stworzenie nowoczesnej przestrzeni publicznej. To zadanie ma być zakończone w przyszłym roku. Druga taka duża inwestycja, która jest prowadzona i myślę, że też oczekiwana przez wielu mieszkańców, to jest budowa żłobka i przedszkola na Starych Stawach. To dla prawie dwustu dzieci, około dziewięćdziesięciu sześciu miejsc w żłobku i około stu miejsc w przedszkolu. Osiedle Stare Stawy się dynamicznie rozwija, tam powstaje też wiele budynków, wiele zostało zrealizowanych w ostatnim czasie. Myślę, że to będzie też nie dotyczyło i nie będzie wykorzystywane wyłącznie przez mieszkańców osiedla Starych Stawów, ale to jest oferta dla wszystkich mieszkańców Oświęcimia. Ale oprócz tego prowadzimy też wiele zadań drogowych, które realizujemy i będziemy finalizować w roku przyszłym, albo rozpoczynać kolejny odcinek, tak jak w przypadku ulicy Krasińskiego. To jest coś takiego, które przygotowaliśmy i stworzyliśmy, czyli równoległą drogę do ulicy Dąbrowskiego od strony północnej. Jesteśmy w trakcie realizacji. To, to, ten odcinek ma się zakończyć w połowie roku przyszłego, czyli od ulicy Chopina aż do ulicy Szpitalnej. A w przyszłym roku rozpoczynamy ostatni odcinek, który właśnie będzie od ulicy Szpitalnej aż do ulicy tutaj Dąbrowskiego, więc będziemy mieli taką ulicę też alternatywną dla ulicy Dąbrowskiego, co przy dużym natężeniu ruchu jest bardzo ważne, ale też i otwiera to tereny inwestycyjne. Wiele innych zadań też drogowych będziemy realizować w roku przyszłym. Chcemy rozpocząć zadanie związane z projektowaniem lodowiska. Jesteśmy w trakcie tego procesu. Zobaczymy, jak to postępowanie konkursowe się zakończy. Ale też oczywiście są mniejsze zadania, bo nie tylko myślimy w kategoriach dużych inwestycji, są zadania, które mają mieć charakter właśnie mniejszy, skierowane do mniejszych środowisk, czy też przywrócenia pewnych, myślę, dobrych praktyk, które były w Oświęcimiu. Myślimy tu o miasteczku komunikacyjnym, które chcemy zrealizować przy szkole podstawowej numer jedenaście w Oświęcimiu, czyli stworzenie takiego miejsca, które będzie też okazją nauki dla dzieci, uczniów właśnie i zdania karty rowerowej, ale nie tylko dla szkoły jedenastki, ale dla wszystkich uczniów z, z całego Oświęcimia. Myślę, że to będzie ciekawe miejsce, ale też chcemy tutaj rozpocząć działania związane właśnie z tą inwestycją, o której już myśleliśmy kiedyś, ale która nie dozyskała akceptacji dofinansowania, czyli budowę boiska lekkoatletycznego. To zadanie chcemy zrealizować przy szkole podstawowej numer cztery. W przyszłym roku planujemy aktualizację projektu, a w kolejnych latach chcemy pozyskać dofinansowanie i zrealizować to zadanie. No, ważnym zadaniem, o którym należy wspomnieć, w którym tutaj partycypujemy w sensie takiej jak gdyby dość aktywnej naszej postawy i współdziałania, jest budowa obwodnicy południowej Oświęcimia wraz z mostem na Sole. Spotykamy się tu, tutaj z wykonawcą, z inwestorem co jakiś czas i rozmawiamy na temat tych problemów, które występują na tej budowie, ale jednocześnie też współdziałamy, jeżeli chodzi o rozwiązywanie różnych kwestii takich bieżących. I wierzę w to, że ta ważna droga dla Oświęcimia zostanie zrealizowana w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, a rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie kolejnym dość intensywnym tutaj okresem realizacji tego projektu.
A co jeśli chodzi o fundusze europejskie? Czy Oświęcim złożył jakieś wnioski o dofinansowanie jakichś projektów właśnie z, z, tych, z tego źródła?
No, wszyscy liczymy na to, że ta zmiana rządu, która nastąpiła, pozwoli na odblokowanie tych środków europejskich i dotyczy to zarówno tego słynnego K P O, ale także tych wszystkich środków związanych z zadaniami realizowanymi przez województwa, przez regiony. My tutaj w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji złożyliśmy już dwa wnioski. Jeden dotyczy terenów bulwarów. Chcemy właśnie zagospodarować ten teren pod kątem zarówno tym środowiskowym, ekologicznym, ale też i takiej oferty atrakcyjnej dla mieszkańców. Ten wniosek został złożony, on opiewa łączna kwota tej inwestycji na prawie dwadzieścia milionów, dofinansowanie około trzynastu milionów. Zobaczymy, czy zyska akceptację To zadanie. A drugie, tutaj wspólnie pracowaliśmy z M Z K na złożeniem wniosku związanym z zakupem autobusów. To zadanie to prawie trzydzieści milionów złotych, z tego dofinansowanie dwadzieścia trzy miliony. I ten wniosek już został złożony, czyli dwa konkretne wnioski zostały złożone. Przygotowujemy się też do kolejnego zadania, jakim jest rewitalizacja drugiej części Parku Pokoju. Tu myślimy generalnie w kontekście bardziej zagospodarowania tej przestrzeni pod kątem utrzymania zieleni, czy tych pomysłów, które zgłaszali mieszkańcy w trakcie właśnie ankietyzacji. Wiele świetnych pomysłów tutaj zostało zgłoszonych, będziemy chcieli je wdrożyć w życie. Oczywiście pierwszym warunkiem jest przygotowanie takiego projektu P F U, czyli programu funkcjonalno-użytkowego, na podstawie którego będziemy mogli składać wnioski o pozyskanie środków zewnętrznych. Jeżeli zostaną tak ogłoszone takie konkursy w ramach rewitalizacji przestrzeni właśnie miejskich, poprzemysłowych, będziemy chcieli ten wniosek złożyć i będziemy się ubiegać o to, żeby ono zyskało dofinansowanie. Oczywiście będziemy też chcieli współpracować pod kątem znalezienia najlepszych rozwiązań, zarówno tych ciekawych dla mieszkańców i, i dla różnego rodzaju grup też społecznych, bo są i oczywiście młodzi, którzy są zainteresowani bardziej tą, pod kątem aktywności takiej sportowej. Są też grupy, które są zainteresowane bardziej pod kątem właśnie różnego rodzaju takiego relaksu czy, czy wypoczynku, czy właśnie takim przykładem jest budowa tężni, która jest oczekiwana. Myślę, że jak najbardziej to zadanie zostanie ujęte i, i wdrożone też w projekt. Więc będziemy tutaj chcieli to zadanie przygotować, ale oprócz tego pracujemy nad wieloma innymi obszarami związanymi z termomodernizacją, z fotowoltaiką, innymi tematami dotyczącymi różnego rodzaju kwestii, takie, które no, są z jednej strony oczekiwane, a z drugiej strony wymuszone przez życie, choćby kwestia modernizacji kładki na Sole w kierunku osiedla Błonie. To dość drogie zadanie, ponad osiem milionów złotych, które musimy pozyskać i chcemy pozyskać właśnie na wykonanie tego zadania. To jest kwestia związana z zagospodarowaniem budynku przy ulicy Łukasiewicza na potrzeby wszelkich usług społecznych, więc mamy wiele pomysłów, które chcemy wdrożyć. Przygotowujemy się do tego, ale liczymy, że przede wszystkim te konkursy zostaną ogłoszone i będą możliwości ubiegania się o środki.
To są takie duże inwestycje, a co z tymi mniejszymi, yy, osiedlowymi, typu parkingi, chodniki, to wszystko, co służy tym bezpośrednio mieszkańcom.
No ja myślę, że to jest jakby nasz też to, na co kładziemy wielki nacisk, czyli nie tylko te duże inwestycje, ale poprawia tego, poprawa tego standardu życia właśnie mieszkańców, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby nam się dobrze żyło, żebyśmy jako mieszkańcy Oświęcimia, jako mieszkańcy różnego rodzaju osiedli mieli warunki dobre do naszego życia, do takiego bieżącego funkcjonowania w różnych postaciach, czy to właśnie tej, tej parkingowej, komunikacyjnej, ale też i tego relaksu, wypoczynku, czy różnego rodzaju ofert, które są tworzone przez miasto, ale nie tylko, przez też N G Osy czy, czy inne instytucje. I dlatego też tu dużą wagę do tego przywiązujemy. Jeżeli Pan wspomniał o tych zadaniach takich już stricte może inwestycyjnych czy remontowych, które są prowadzone w przestrzeni już wewnątrzosiedlowej, no to przecież wiele zadań zrealizowaliśmy w tych ostatnich latach, szczególnie na osiedlu właśnie Chemików, ale też w tym roku następnym chcemy realizować takie zadania, które dotyczą zarówno i poprawy tej komunikacyjnej, ale też i poprawy właśnie tej jakości życia, tej oferty, choćby właśnie też związanej z parkingami, z zielenią i między innymi tutaj też rozpoczynamy dość duże zadanie związane z przebudową ulicy Pileckiego, całego osiedla Pileckiego, bo to nie jest tylko ulica, tak naprawdę to jest też i kwestia właśnie oświetlenia, parkingów, to jest kwestia zieleni, więc to jest wejście bezpośrednio w kwartały osiedli, dlatego to zadanie w ciągu dwóch lat będziemy chcieli realizować. Mamy na to zabezpieczenie finansowe, jest to ujęte w budżecie i chcemy to rozpocząć już wiosną przyszłego roku. Takim kolejnym też przykładem takich działań jest choćby ulica trzeciego Maja. To, tą ulicę przejęliśmy od spółdzielni mieszkaniowej i to zadanie też jest ujęte w przyszłym roku do modernizacji, więc też zostanie ta, ta kwestia, o której już mówiłem wcześniej, poprawy standardu jakości zrealizowana. Kolejnym przykładem jest, jest osiedle Stare Stawy, ulica Sadowa. To zadanie, ten odcinek pomiędzy ulicą Jagiełły a ulicą jedenastego listopada zostanie też zmodernizowany. Oczywiście są też mniejsze zadania, jak realizacja chodników przy ulicy Powstańców Warszawy czy w rejonie ulicy Łukasiewicza. Więc myślę, że tutaj ten dobry zwyczaj i ta dobra praktyka, która jest doceniana przez mieszkańców, czyli angażowania się bezpośrednio w przestrzeń wewnątrzosiedlową, będzie realizowana.
Muszę też zapytać o podwyżki. To temat bardzo aktualny. Czy są przewidziane podwyżki dla pracowników?
Budżet miasta finansuje różnego rodzaju instytucje, które realizują zadania własne miasta Oświęcim. To jest od szkół, przedszkoli, po instytucje kultury, po różnego rodzaju właśnie jednostki typu Z B M, czy, czy różnego rodzaju na przykład instytucje pomocy społecznej są finansowane z budżetu miasta. To prawie tysiąc osób, które jest zatrudnione i finansowane z budżetu miasta. Kwota łączna w roku przyszłym planowana na wynagrodzenia to prawie sto sześć milionów złotych. To jest niecałe czterdzieści procent całości budżetu jest przeznaczana na wynagrodzenia. Wzrost w stosunku do roku obecnego to jest około dwanaście milionów złotych. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, Ta kwota wynosiła dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych na wynagrodzenia. W roku przyszłym ta kwota ma wynieść sto sześć milionów złotych. Jeżeli mówimy o konkretnych wynagrodzeniach, oczywiście te pozycje można znaleźć w budżecie, ale nie jest to, jak niektórzy próbują wmówić tutaj mieszkańcom, czy, czy budować taką właśnie wirtualną rzeczywistość, że to są płace minimalne. Średnie wynagrodzenie w Urzędzie Miasta w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ma wynieść, zgodnie z zapisami budżetu, sześć tysięcy sześćset trzydzieści siedem złotych. I przypomnę, że to jest kwota, która nie obejmuje trzynastego, trzynastej pensji, jak i nie obejmuje nagród, dodatków, które się zdarzają też w ciągu roku. Więc musimy znaleźć równowagę pomiędzy odpowiednim wynagrodzeniem pracowników wszystkich instytucji miejskich, nie tylko przecież tutaj Urzędu Miasta, a potrzebami funkcjonowania miasta i rozwoju miasta. I wydaje się, że właśnie ten balans, który musimy zachować, jest zrealizowany, bo przecież tak naprawdę budżet miasta i służby miejskie są dla mieszkańców, są dla właśnie zabezpieczenia funkcjonowania miasta, dla tworzenia rozwoju. I my musimy pamiętać, że to jest służba, którą realizujemy na rzecz mieszkańców miasta Oświęcim.
Zawsze podkreślał pan wagę i rolę samorządu w rozwoju. Walczył pan z centralizacją państwa, choćby przez akcję billboardową. Czy pana zdaniem w nowej sytuacji politycznej coś się zmieni w tej kwestii? Czy poprawią się relacje pomiędzy rządem a samorządem?
No powiem tak, ten czas miniony od roku dwa tysiące piętnastego, kiedy nastąpiły rządy Prawa i Sprawiedliwości, był czasem, no bo powiedziałbym, bardzo trudnym dla samorządów. Stopniowo następowała taka centralizacja, odbieranie uprawnień, ograniczenie finansowania, przechodzenie na takie zarządzanie ręczne, bez zasad, bez reguł. I to najbardziej można zobrazować właśnie przykładem podziału różnego rodzaju środków, w którym się poprzedni rząd tak chwalił, że przeznaczał pieniądze dla samorządów ogromne. No, robił to według własnego uznania, według własnych kryteriów, które najczęściej sprowadzały się do kryteriów politycznych i uznania politycznego. Poseł wraz z wojewodą decydowali o tym, komu przyznać, komu nie, więc bez jakichkolwiek kryteriów. Więc tam myślę, że te czasy już się skończyły. Takim przykładem jest choćby fakt, że spośród wszystkich gmin, miast powiatu oświęcimskiego, miasto Oświęcim nominalnie, czyli kwotowo, otrzymało najmniejsze dofinansowania. Nawet gmina Przeciszów, nawet gmina Osiek, Polanka Wielka nominalnie dostała więcej, a w przeliczeniu na jednego mieszkańca, w przypadku na przykład gminy Polanka Wielka, to jest dziesięciokrotnie więcej otrzymała ta gmina w stosunku do miasta Oświęcim. To pokazuje, jak ludzie związani z Prawem i Sprawiedliwością byli uprzedzeni do Oświęcimia, jak traktowali Oświęcim. Myślę, że to jest ogromny wstyd zarówno dla posła Bochenka, czy dla wojewody Kmity, ale też ogromny wstyd dla lokalnych liderów Prawa i Sprawiedliwości, że nie zabiegali, nie potrafili Troszczyć się o pieniądze dla mieszkańców Oświęcimia, dla miasta Oświęcim. Takim sztandarowym przykładem tego, i będę to wypominał im zawsze, jest czterokrotne odrzucenie dofinansowania oświęcimskiego żłobka. To naprawdę wstyd i całe szczęście, że te czasy się skończyły. Ja liczę na to, że w tych nowych czasach nie chodzi o to, że kolejna grupa będzie otrzymywała pieniądze, ale chodzi o to, żeby przywrócić podstawowe zasady związane z jakąś rzetelnością, z ustaleniem kryteriów, zasad, że przewidywalnością, pewną normalnością, bym powiedział, w postępowaniu, tak jak mamy w przypadku środków europejskich, bo na przykład te środki, które pozyskaliśmy na e, żłobek, otrzymaliśmy według określonych zasad. Były kryteria i myśmy te kryteria spełnili. I ja oczekuję, że niech dostaną ci, którzy mają najlepiej przygotowane zadania i takie dofinansowania są jak najbardziej możliwe, więc myślę, że ten zły czas dla samorządów się skończył i teraz będziemy mieli lepszy czas, gdzie będziemy mogli pracować po prostu według jakiejś przewidywalności, według określonych zasad i kryteriów.
Panie prezydencie, zaczęliśmy tematem świątecznym. Myślę, że też takim tematem zakończymy nasze spotkanie. Czego życzyłby pan mieszkańcom Oświęcimia na ten nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
Zdrowie, bo zdrowie jest najważniejsze. Dużo sił, optymizmu, żeby to był dobry rok dla mieszkańców Oświęcimia, dla miasta Oświęcim, samych dobrych ludzi wokół, żebyśmy w przyszłym roku zdecydowanie więcej się uśmiechali, byli życzliwi dla siebie. I wiary w to, że jako ludzie, jako też społeczność potrafimy wiele osiągnąć i mam nadzieję, że wspólnie razem będziemy zmieniać dalej Oświęcim i mieć satysfakcję z tego, że mieszkamy w naszym mieście.
Dołączam się do tych życzeń. Dziękuję serdecznie za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Pozostaje nam jeszcze w tym bożonarodzeniowym klimacie zaprosić Państwa na wspólną Wigilię Oświęcimian, która odbędzie się już w najbliższą niedzielę, siedemnastego grudnia o godzinie szesnastej na Oświęcimskim Rynku. Będziemy mogli sobie złożyć życzenia, zaśpiewać wspólnie kolędy, a także skosztować świątecznych przysmaków. Serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę.